Rozsadę arbuza powinno się sadzić do gruntu po piętnastego maja, natomiast jeśli będziemy uprawiać w tunelu lub w szklarni, można zrobić to wcześniej. No niektórzy sadzą nawet pod koniec kwietnia. Jednak bezpiecznie jest poczekać tak co najmniej do dziesiątego maja. A później, jeśli by wystąpiły przymrozki, to y, przykrywać rośliny posadzone w tym tunelu czy szklarni agrowłókniną białą. Przed sadzeniem rozcinamy agrowłókninę lub agrotkaninę, na czym tam będziemy uprawiać, i wykopujemy dołek tak co najmniej na dwadzieścia centymetrów. I tutaj dodam, że oczywiście wcześniej należy przygotować podłoże. W roku poprzedzającym uprawę dobrze jest przekopać ją z obornikiem lub kompostem, tak aby ta gleba była w dobrej strukturze i była bogata w składniki odżywcze. Po wykopaniu takiego dołku wsypujemy na dno trochę obornika. Ja daję granulowany i przysypujemy go kilkucentymetrową warstwą ziemi, po to, aby ten obornik nie miał bezpośredniego kontaktu z korzeniami. Podlewamy, wyciągamy rozsadę z doniczki i umieszczamy ją w dołku na takiej samej głębokości, jak rosła w doniczce. Przysypujemy ziemią brzegi. Ja daję trochę ziemi uniwersalnej, po to, żeby była dobra przepuszczalność wokół tutaj tej rozsady, żeby było dobrze podlewać, żeby woda łatwo wsiąkała. I podlewamy po raz drugi. I w taki sposób wygląda prawidłowo posadzona rozsada. Dodam tutaj jeszcze, że jeśli ktoś z Was jeszcze chciałby uprawiać arbuza, a nie zdążył wysiać na rozsadę, możecie spróbować teraz wysiać do gruntu lub tunelu z nasion. I taka uprawa może się również udać, jeśli będzie wystarczająco ciepłe lato. Jeśli by było takie jak poprzednie dwa lata, to taka uprawa może się też udać. A więc życzę Wam udanej uprawy arbuza. Będę Wam dalej pokazywał, jak ta uprawa u mnie wygląda. Mam też trochę innych rozsad arbuza do posadzenia. Część będzie rosło w polu, część będzie rosło w tunelu. Będę Wam to pokazywał na bieżąco. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.